Powiedz mi, kochana, jak mam się do ciebie teraz zwracać? Bo ja słyszałem, że zmieniłaś imię.
Zmieniłam imię, ale zawsze możesz się do mnie zwracać kochana, bo to bardzo lubię.
No to bardzo miłe, prawda?
<laughs>
Ale powiedz mi, jak było dotychczas, jeśli chodzi o twoje prawdziwe imię, a jak jest teraz?
Y, Moje prawdziwe imię to było Aleksandra, Ola, więc tak y, ludzie się zwracali jeszcze do mnie Ola, ale ogólnie y, przez to, że, że mój pseudonim y, artystyczny to jest Luna, i ja bardzo, jest, bardzo się zawsze czułam związana z, z tym e, pseudonimem, po prostu z Luną, no to większość ludzi tak naprawdę się do mnie zwracała Luna, więc to było, to jest, dla mnie ta zmiana imienia była takim naturalnym bardzo procesem, bardziej tylko kwestią formalną.
Ale czy ta formalność właśnie, to jest jaki to jest y, mm, proces? To jest y, uciążliwe? Czy to jest takie proste zmienić imię w Polsce?
To nie jest takie proste. Ja musiałam e, trochę zgromadzić też e, dokumentów, e, uzasadnień, dlaczego chcę zmienić e, to imię. Więc ja załączyłam moje płyty, też e, list ze strony wytwórni, ze strony bliskich. E, takie g-, też gdzieś jakby trochę zeznanie, oświadczenie, że rzeczywiście posługuję się tym imieniem, że rzeczywiście to nie jest taka, o, tymczasowa fanabe-, fanaberia, że nagle chcę mieć e, na imię, e, nie wiem, Genowefa. I to jest nagle jakaś taka, e, taka moja chwilowa myśl, tylko że to jest przemyślana decyzja. Więc troszeczkę to trwało, sam proces, y, później, e, już oczekiwania to nie jest aż tak długi. E, no natomiast trzeba się uzbroić w cierpliwość.
Kiedy narodzi się ten pomysł właśnie zmiany imienia? Dokładnie.
Wydaje mi się, że właśnie jakoś, e, tak tuż przed Eurowizją, jak zostałam też wybrana jako reprezentantka Eurowizji, to tak poczułam, że chcę być, chcę już, chcę być Luną, że jestem po prostu Luną i to jest spójne ze mną.
I teraz dopiero w listopadzie, w grudniu to imię zostało zatwierdzone?
E, W październiku, tak, bo przez to, że, e, w okresie eurowizyjnym ja bardzo dużo podróżowałam, a też e, trzeba zmieniać dokumenty, to jest dosyć, e, czasochłonne, więc czekam na taki moment, kiedy akurat byłam no, przez trzy tygodnie tutaj w Polsce.
Jak zareagowała twoja rodzina na to, że już no nie będzie Oli, tylko jest Luna? I oni się w ogóle tak do ciebie zwracają, czy jak to wygląda?
Nie, oni na przykład mój brat, y, mój brat najmłodszy powiedział mi, że i tak widział mój dowód, ale mówi, ja i tak do ciebie będę mówił czasem Ola. Dla mnie jesteś Ola. <laughs>
No a rodzice, bab- y, r- dziadkowie, babcie?
Ej, nie mam niestety dziadków, e, już, ale, e, rodzice no, z-, zareagowali raczej pozytywnie. Mama się ucieszyła. Powiedziała tylko, że dużo zmian niestety takich jest, e, formalnych, ale, ale się, się ucieszyła bardzo z tego, bo też do mnie mówi Luna, Lunka od dawna już.
O, czyli nie ma już, że Ola, Olańka?
Nie, właśnie to jest dla mnie wspaniałe, że jakby to jest tak respektowane przez, e, przez moją rodzinę, więc jestem bardzo za to wdzięczna, bo to też jest moja gdzieś tam, e, decyzja.